Dzień dobry. Wreszcie przechodzimy do konkretów, jeśli chodzi o an- anatomiczną sałatkę. Dokładna budowa i funkcja kręgosłupa. Zapraszam. Pewnie każdy z Państwa widział rycinek kręgosłupa, ale mimo wszystko przyjrzyjmy się mu jeszcze raz. Pierwsza rzecz, która rzuca nam się w oczy, to to, że kręgosłup jest wygięty w literę S, podwójnego S. W każdym razie jest łukowaty. I to jest jego fizjologiczna cecha. Dlaczego? Ponieważ badania naukowe pokazały, że wygięcie kręgosłupa w postaci litery S zwiększa jego wytrzymałość. Dzięki temu siła nośna kręgosłupa, mówimy zdrowego, takiego troszeczkę wyidealizowanego, to trzysta pięćdziesiąt kilo. Oczywiście nośność szyjnych będzie mniejsza w stosunku do lędźwiowych. Jest to pewne uśrednienie. I zarówno jeśli będziemy mieli te wgłębienia, te krzywizny pogłębione, jak i spłycone, kręgosłup z automatu będzie słabszy. Jeśli jeszcze będzie miał deformację w pozostałych płaszczyznach, a więc o tym będziemy mówić w przypadku skoliozy, ta wytrzymałość będzie spadała jeszcze bardziej. W momencie, kiedy jeszcze działamy w złych pozycjach, na długich dźwigniach, mamy inne choroby, złe przyzwyczajenia, przewlekłe obciążenia, znowu wytrzymałość kręgosłupa jeszcze bardziej nam spadnie. Teoretycznie kręgosłup bardzo wytrzymały, w praktyce bywa z tym niestety bardzo różnie. Kręgosłup nasz składa się z pewnych odcinków. Mamy odcinek szyjny, piersiowy, lędźwiowy, krzyżowy i guziczny. Ile mamy dokładnie kręgów? To zależy. Tutaj też mamy pewną zmienność. O ile szyjnych będzie siedem, piersiowych będzie dwanaście, lędźwiowych będzie pięć, krzyżowych będzie pięć, to jeśli chodzi o odcinek guziczny, tutaj mamy od czterech do pięciu kręgów, co nam daje przeciętnie między trzydzieści trzy a trzydzieści cztery kręgi. Specjalnie powiedziałem przeciętnie, ponieważ na anatomii, na egzaminie nasz wykładowca nas zagiął. Jeśli to z jakiegoś powodu pan doktor ogląda, bardzo pozdrawiam. E, świetny anatom. E, pokazał nam rentgen, kazał opisać e, zdjęcie rentgenowskie, tam przepuklinę na danym poziomie. No i każdy napisał przepuklina L pięć S jeden, ponieważ był to ostatni krążek. Po czym on na zaliczeniu kazał nam te kręgi policzyć. No i tak liczymy. L jeden, L dwa, L trzy, L cztery, L pięć, L sześć, jeszcze raz. L jeden, L dwa, L trzy, L cztery, L pięć, L sześć.
I on widział naszą konstelację i mówi, ha, bo to jest jeden na ileś tam przypadków, gdzie ten pan miał sześć w pełni wykształconych kręgów lędźwiowych i ten kręg był L sześć S jeden. A więc bywają tutaj pewne zmienne, dlatego mówimy, że przeciętnie trzydzieści trzy do trzydziestu czterech kręgów, natomiast w przypadku różnych patologii może to znowu być różnie. Wyjaśnię teraz coś, czego nie powiedziałem przed chwilą. Do oznaczania odcinków kręgosłupa będziemy używać pewnych skrótów i stąd wszystkie będą wywodzić się z łaciny. Odcinek szyjny będziemy oznaczali wielką literą C, stąd pierwszy kręg szyjny określimy jako C jeden. Natomiast pamiętajcie, wielka litera C i jedynka w indeksie dolnym. Jest bardzo ważne. Trzeci kręg będziemy oznaczać odpowiednio C trzy, a więc wielka litera C i trójka w indeksie dolnym. W odcinku piersiowym wielka litera T, mała litera H i znowu liczba w indeksie dolnym, a więc trzeci kręg piersiowy nazwiemy T H trzy. Później mamy odcinek lędźwiowy, wielka litera L, oczywiście wciąż pozostaje liczba w indeksie dolnym, kość krzyżowa, wielka litera S i odcinek guziczny, znaczy kość ogonowa, wielka litera C i mała litera O. I tak jak powiedzieliśmy o krzywiznach, mamy fizjologiczne i niefizjologiczne krzywizny. Co to znaczy? Że część jest prawidłowa i taka ma być, to jest ok, a części nie powinniśmy mieć. I do takich fizjologicznych krzywizn należy kifoza i lordoza. Lordoza będzie to wygięcie w przód. Występuje ono w odcinku szyjnym i lędźwiowym, natomiast kifoza będzie wygięciem w tył i będzie występowała w odcinku piersiowym i krzyżowo-guzicznym. Zobaczcie, że występują one naprzemiennie. A więc będziemy mówili o lordozie szyjnej, kifozie piersiowej, lordozie lędźwiowej i kifozie w obrębie kości krzyżowej odcinka guzicznego. Mamy też niefizjologiczną krzywiznę, którą jest skolioza. Kiedyś, i tak się pewnie jeszcze możecie spotkać w niektórych źródłach, jest definicja skolioza, myślnik, boczne skrzywienie kręgosłupa. Jest to prawda, ale nie do końca, ponieważ nie jest to tylko boczne skrzywienie, ale ten kręgosłup deformuje się we wszystkich trzech płaszczyznach. Troszkę zmienimy teraz kadr i postaram się Państwu na przykładzie pokazać tak naprawdę, jak powstaje skolioza, jak ją sobie należy wyobrazić.
Opakowania po płytach C D spróbują nam odzwierciedlić sam mechanizm. Zwróć uwagę, że w fizjologicznych warunkach, gdy patrzymy na kręgosłup z boku, jest on wygięty, ale gdy spojrzymy od tyłu, wydaje się już prosty. A więc wygięcie to jest tylko w jednej płaszczyźnie i to pod odpowiednim kątem. Skolioza jest sytuacją, gdzie kręgosłup wygięty jest w każdą stronę, a więc deformacja jest we wszystkich trzech płaszczyznach. Kręgosłup nie tylko wygina się do boku, ale jego lordoza lub kifoza może być spłycona lub powiększona, a w dodatku kręgi skręcają się. Wiem, że wiele jeszcze jest do powiedzenia na temat skoliozy, ale jest to temat dla mnie na tyle ważny, że poświęcimy mu osobny odcinek. Jaki kręgosłup ma funkcję? Z poprzedniego odcinka na pewno będziemy mogli już wymyśleć. A więc pierwsza funkcja to funkcja ochronna. Kręgi będą chroniły nam rdzeń kręgowy, który będzie przebiegał we wnętrzu. Podporowa, a więc będzie stanowił podporę chociażby dla czaszki, ale również amortyzacyjna, ponieważ krążki międzykręgowe będą nam się uginać w przypadku ruchu i będą nam amortyzować chociażby wstrząsy, jak również kręgosłup będzie stanowił w pewnym rodzaju narząd ruchu, ponieważ będą do niego się przyczepiały mięśnie, jak i sam poprzez właśnie krążki międzykręgowe ma pewien zakres mobilności, który już badaliśmy w kompendium Technika Masażysty w poprzednich odcinkach. Skoro już wywołaliśmy do tablicy krążki międzykręgowe, powiedzmy o nich. Jest ich dwadzieścia trzy. Są to płaskie dyski włókniste, których zadaniem jest przede wszystkim właśnie amortyzacja i umożliwienie ruchu. Dlaczego jest ich mniej niż kręgów? Ponieważ nie wszędzie krążki międzykręgowe są. Na przykład nie ma ich pomiędzy czaszką a pierwszym kręgiem, czyli C jeden, i nie ma krążka międzykręgowego między C jeden a C dwa. Tam jest bardzo specyficzne połączenie, tam jest tak zwany ząb. Również odcinek krzyżowy nie ma krążków międzykręgowych, ponieważ tutaj kości zrosły się w jedną. Odcinek guziczny również nie ma krążków międzykręgowych. Jaką wielkość mają krążki międzykręgowe? Oczywiście zależnie od lokalizacji. W szyi będą najmniejsze, natomiast w odcinku lędźwiowym będą najbardziej masywne. Ale przeciętnie mówi się, że mają od czterech do dwunastu milimetrów grubości. I teraz, drodzy Państwo, że dysk nie jest w stanie wypaść, to będzie osobny odcinek. Natomiast powiem tylko tyle, że dysk składa się z dwóch części. Jądra miażdżystego, które jest bardziej galaretowate, i pierścieni włóknistych, których jest kilkadziesiąt, które mają podobną budowę, ja to zawsze porównuję do plastra cebuli. I one, drodzy Państwo, są zlokalizowane między trzonami kręgów Te struktury dwie wzajemnie z siebie przechodzą i nie wyprzedzając odcinka, dysk nie da rady wypaść. Jedyne, co może zrobić, to te pierścienie włókniste mogą zacząć pękać, on się może nam zacząć uwypuklać. Ale tak jak powiedziałem, o tym jeszcze będzie odcinek. Zapomniałbym o jeszcze jednej rzeczy. Nazewnictwo krążków międzykręgowych. Będziemy je trochę podobnie określać jak kręgi, z tym, że nazwa krążka międzykręgowego będzie podchodzić, pochodzić od kręgu, który leży wyżej i od kręgu, który leży niżej. A więc ten krążek międzykręgowy nazwiemy krążek międzykręgowy L pięć łamane przez, to jest bardzo ważne, łamane przez S jeden. Odpowiednio ten nazwiemy krążkiem międzykręgowym L cztery łamane na L pięć, L trzy łamane na L cztery. W potocznym mówieniu po prostu będziemy mówili L trzy, L cztery. Jest krócej.